Jak rozmontować stacyjkę od Mercedesa W sto czterdzieści i R sto dwadzieścia dziewięć? Kluczowym jest w przypadku demontażu tej stacyjki, w odróżnieniu od samochodów typu Mercedes sto dwadzieścia cztery, usunięcie tego pierścienia zabezpieczającego. W sto dwadzieścia cztery są tutaj otwory, w które wkłada się druty i w ten sposób można odblokować pierścień. W tym modelu niestety producent inaczej podszedł do sprawy i ten pierścień można zdemontować tylko i wyłącznie siłą. Nie ma żadnego innego sposobu, czyli albo wkręcamy tą część w imadło i ciągniemy z całej siły, albo ewentualnie można jakimś tutaj narzędziem pod-, podwadzić i próbować to ściągnąć. Najlepiej o, o tak. I to schodzi. Pierścień w środku wygląda w ten sposób. Jest to taka blaszka. Blaszka siedzi tutaj w tym rowku. No, wygląda to w ten, w ten sposób, że ona siedzi o tak. I ta blaszka, y, trzyma pierścień, który wewnątrz ma taki rowek. Nie ma żadnego sposobu odbezpieczenia. Producent tego nie przewidział. Y, teraz ciąg dalszy. Jak zdemontować stacyjkę? Y, jak wyjąć tą główkę? No, żeby ją wyjąć, koniecznie trzeba nacisnąć znajdujący się tam wewnątrz. Tam wewnątrz widać jest otworek. W tym otworku należy nacisnąć, ale żeby to zrobić, trzeba przekręcić kluczyk. Kluczyk trzeba przekręcić w pozycję pierwszą. Wtedy blaszka się odblokowuje i można będzie wyjąć stacyjkę. Yy, zaraz yy, pokażę, jak to zrobić. Żeby odblokować yy, i wyjąć stacyjkę, wystarczy taki zwykły gwóźdź. Yy, tamten otworek, widzicie? Ten otworek. Ten otworek należy włożyć ten gwóźdź i nacisnąć. Jednocześnie przekręcając kluczykiem, tak żeby odblo-, żeby wskoczył w pozycję, kiedy jest odblokowany. Oj, jeszcze raz. O. Mam, ten gwóźdź tam wszedł, czyli to się odblokowało. I teraz, teraz wyciągamy stacyjkę. Tak jak tu widać, gwóźdź odblokował tą zapadkę. Ta zapadka, kiedy kluczyk jest przekręcony w tą pozycję, jest ruchoma. Jak jest w innej pozycji, zapadka jest nieruchoma, nie można jej przycisnąć. Następnie wyjęcie kostki ze stacyjki, no to wystarczy nacisnąć tutaj guziczek i kostka wyjeżdża.
Tak, tak wygląda rozmontowana stacyjka. Trzy elementy. Jak nast-, jak następnie to zmontować? Występują dwie wersje stacyjek. Stara i nowa. Stara wersja w tym miejscu posiada tutaj taki pierścień, który jest tutaj tylko w jednej pozycji możliwy do założenia. W ten sposób. Pierścień ten służy, aby te plastikowe elementy, kiedy są przekręcane za pomocą tych blaszek, się nie rozginały. W nowym typie rozwiązano to w ten sposób, że producent y, zastosował tutaj takie dodatkowe zgrubienie, gdzie ten plastik wchodzi tu do środka i nie ma możliwości odchylenia się. Wcześniej te odchylenie zabezpieczał ten pierścień. Nie można zmontować stacyjki przy użyciu tego pierścienia i nowego typu wkładki. Musi być albo pierścień, albo nowa wkładka. Czyli jeśli mamy stary typ, to ten pierścień usuwamy. Następnie proszę zwrócić uwagę, że ten element sterujący musi być po drugiej stronie niż te yy, tutaj punkty ustalające. Najpierw wkładamy stacyjkę, czyli tak, ustawiamy bębenek w tej, w tej pozycji, żeby tutaj te płaszczyzny się zrównały, czyli tu, co jednocześnie powoduje, że to jest sprężyste, można wcisnąć. W tym momencie wkładamy to do tej obudowy. To musi wskoczyć, czyli sprężynka musi wskoczyć tutaj w ten rowek. Ten rowek. Po to jest tutaj te podcięcie, żeby ono powodowało lekkie wślizgnięcie. Pyk. Mamy włożone. Teraz następnie wsuwamy tą kostkę, tak żeby się tutaj zapięła. I już mamy stacyjkę zmontowaną. Teraz proszę, pamiętajcie, że tu jest otworek, który yy, steruje blok, zabezpieczeniem skrzyni biegów przed yy, na przykład wyjęciem kluczyka, jeśli nie jest włączona na parking, lub yy, przed, yy, jeśli nie jest włączony kluczyk, wyłączeniem z parkingu. Czyli to trzeba wcisnąć, żeby wyjąć kluczyk. Po wyjęciu kluczyka możemy następnie zamontować yy, tą tu, tubę, którą żeśmy zdjęli. Zobaczcie, że w środku w tubie jest taki rowek prowadzący, a tu jest już nałożony ten drut, yy, blaszka, która służy jako zabezpieczenie. I następnie po prostu wciskamy to. I już mamy zamontowane. Teraz wkładamy kluczyk i stacyjka działa. Pyk, cofnięcie. Tutaj musi być przycisk, żeby wyjąć. Przy-, ten przycisk generuje sprężynka, która łączy stacyjkę z skrzynią biegów. Nie ma tego elementu, kiedy jest manualna skrzynia biegów. To tyle. Dziękuję.